Jak wygląda efektywne zarządzanie pracą pracowników dzięki planowaniu i zarządzaniu urlopami? Czyli w tej chwili zobaczymy, jak to wygląda ze strony naszego przełożonego menadżera czy kierownika. Kierownik, mając do dyspozycji plany urlopowe pracowników, może nimi sterować, czyli może organizować zastępstwa. I jeżeli do tej pory pewnie zdarzało się Państwu, że dwóch pracowników zaplanowało swój urlop w tym samym czasie. Jeżeli mamy do dyspozycji plany urlopowe, jest to niemożliwe, chyba że my wyrazimy na to zgodę. Kierownik, pracownik owszem, widzi plan urlopowy swoich kolegów i w zasadzie powinien nie planować swojego urlopu w tym czasie, kiedy planuje urlop jego kolega, który go zastępuje, ale lub którego on zastępuje. Ale może taki urlop sobie zaplanować. Natomiast to do kierownika należy, żeby ewentualnie zareagował i nie zgodził się na taki plan urlopu. Kolejna rzecz. Mając do dyspozycji wnioski urlopowe, możemy sprawdzić, czy w danym dniu, którzy pracowni- których pracowników mamy do dyspozycji i możemy w ten sposób sobie zaplanować pracę. Możemy również monitorować kwalifikacje naszych pracowników, bo nie sztuka zastąpić kogoś kimkolwiek. Musimy wiedzieć, czy ten pracownik, którego chcemy zastąpić, ma podobne kwalifikacje. Możemy przeglądać terminy ważności dokumentów. Możemy, są to badania okresowe czy szkolenia B H P. Jak wiemy, jeżeli pracownik nie ma szkolenia B H P, gdyby zdarzył się wypadek, prawda, gdzieś na produkcji, my odpowiadamy. Także oczywiście takie dokumenty też może sprawdzać nasza kadrowa, ale no dobrze jest, jeżeli kierownik też ma taką świadomość, że te badania na przykład są nieważne. W tej chwili przeszliśmy już na porta-, portal pracowniczy, gdzie jesteśmy zalogowani na kierownika, kierownika Piotra Polaka. Piotr Polak jest pracownikiem firmy, pracuje na umowę o pracę, bo mamy tu również taką możliwość, że możemy, mogą mieć dostęp do portalu również osoby, które są na kontrakcie, czyli nie i wtedy on, czy na przykład pracują w outsourcingu, często się to zdarza, jeżeli chodzi o działy kadrowe, wówczas mają w moim panelu dostęp tylko do strony głównej, powiadomień i zgłoszeń. Tych wszystkich innych zakładek nie mają. My jesteśmy kierownik, Piotr Polak jest kierownikiem, czyli ma dostęp do swojego portalu.
Ma również dostęp do panelu lidera. Jak rozpoczyna kierownik pracę na portalu? Więc proszę Państwa, rozpoczyna pracę od opcji zarządzanie zespołami. Piotr Polak ma pod sobą sześciu pracowników i utworzył sobie z nich dwa, jeden dział, dział produkcji, w którym jest Jadwiga Kozak, Łukasz Łącki i Rafał Kowal. Ma również wydział odlewnia, który jest w tym dziale i na odlewni pracuje Grzegorz Przyjemski, Marcin Nawrocki i Paweł Lis. Bardzo łatwo można pracowników odłączyć i dołączyć do zespołu. Robimy to na zasadzie przejedź i upuść. I to w taki sam sposób może ten pracownik tutaj wrócić. Mając już utworzone zespoły, możemy wprowadzić plany urlopowe. Mamy plan urlopowy wprowadzony, który widziała Jadwiga Kozak. Jest w dziale produkcji, więc ona widziała ten pierwszy plan. Mamy również plan dla odlewni. Sprawdzamy, wchodzimy w dział produkcji. Kwiecień już nas nie interesuje, bo tutaj, no jak widzimy, jeden urlop Rafała Kowala został zaakceptowany, Łukasza Łąckiego nie, ponieważ najprawdopodobniej z tego powodu, że ten urlop zazębia się z urlopem Rafała Kowala. Jadwiga Kozak też w tym czasie była na urlopie, więc nie mogą być wszyscy na urlopie. Wchodzimy do maja. Jutro mamy dwudziestego pierwszego maja. Widzimy, że Rafał Kowal poprosił nas o mm, urlop. Zapisał sobie plan urlopowy. Wyrażamy zgodę. No mamy tu Łukasza Łąckiego, który od dwudziestego siódmego chciałby wziąć urlop. Możemy się zgodzić, jeden dzień. W tym czasie Jadwiga Kozak będzie. Powiedzmy, że też wyrażamy zgodę na jego urlop. Sprawdzamy czerwiec, bo pamiętamy, że w czerwcu, więc widzimy, że wszyscy zaplanowali swo- swoje urlopy na dwunastego czerwca, wtedy kiedy ustawowo w naszej firmie jest zarządzenie, wszyscy po Bożym Ciele mają mieć urlop. Mam wszystkie urlopy zaakceptowane, mogę sobie dodać nowy plan, bo na przykład chciałabym dla działu produkcji, dla działu odlewni, powiedzmy, że w trakcie dzisiejszej prezentacji dodamy nowy plan dla działu produkcyjnego. Plan będzie się nazywał Wakacje dwa tysiące dwadzieścia. Opis planu, plan urlopu na lato dwa tysiące dwadzieścia. I tak, plan urlopu obo będzie obowiązywał od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia. Z reguły w tym czasie wszyscy pracownicy planują swoje urlopy. I kiedy będzie edycja? Edycja może być już od dzisiaj, natomiast ustalamy sobie, że wszyscy pracownicy mają do dziesiątego czerwca ten urlop zaplanować. W momencie, kiedy ten Plan urlopu został wprowadzony. Wszyscy pracownicy z tego działu dostaną informację o tym, że plan urlopu został dodany. Przechodzimy do opcji wnioski urlopowe i mamy tu wniosek urlopowy Jadwigi Kozak od pierwszego czerwca do piątego czerwca. Sprawdzamy, czy plan urlopu jest wprowadzony. Wchodzimy sobie do czerwca. Mamy, zaplanowała sobie ten urlop pani Jadwiga, urlop został zatwierdzony, więc wniosek urlopowy możemy zatwierdzić. Mamy tu jeszcze wnioski urlopowe na dwunastego. Akceptujemy, ponieważ wiemy, że wszyscy muszą na ten urlop w tym dniu pójść. Możemy sobie jeszcze sprawdzić, Grzegorz Przyjemski też prosi nas o urlop od piętnastego do dziewiętnastego czerwca. Grzegorz Przyjemski jest w dziale odlewnia, pracuje. Sprawdzamy, czy ten urlop sobie zaplanował. Tak, jest zaplanowany, nawet zatwierdzony, czyli spokojnie możemy ten wniosek urlopowy Grzegorza Przyjemskiego zaakceptować. Możemy sobie wejść w historię wniosków urlopowych i zobaczyć, dzisiaj mamy dwudziesty, kto jest dzisiaj na urlopie. Czyli na urlopie jest Jadwiga Kozak z działu produkcji i Paweł Lis. Pozostałych pracowników mamy do dyspozycji i możemy planować ich pracę. Następnie możemy sprawdzić uprawnienia i kwalifikacje. Sprawdzamy po dacie ważności. Widzimy, że tutaj mamy Grzegorza Przyjemskiego do, do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sprawdzimy sobie tego pracownika. No, okazuje się, że ma uprawnienia do prowadzenia pojazdów uprzywilejowanych ważne, natomiast uprawnienie do pracy na wysokościach ma nieważne. No i przedawniło nam się już dosyć sporo, ale jak widocznie do tej pory nie było nam to potrzebne. Wiemy, że w przyszłym miesiącu będzie pracował na wysokościach, więc musimy zgłosić do naszej kadrowej, żeby poinformowała pracownika, żeby takie uprawnienia sobie uzupełnił. Możemy sprawdzić badania i szkolenia B H P. I tutaj też widzimy, że Grzegorz Przyjemski ma jakieś nieważne, ale sprawdźmy. No, te badania psychologiczne i podstawowe są już przedłużone, więc jest wszystko w porządku. Sprawdzamy jeszcze naszego Grzegorza tutaj. No i tu widzimy szkolenia podstawowe, wszystko jest ważne, więc bada-, jesteśmy spokojni. Możemy jeszcze sprawdzić powiadomienia. Od tego często zaczynamy pracę. Mamy nowe zgłoszenie od Jadwigi Kozak, więc sprawdźmy. Są tu zgłoszenia przydzielone do mnie. Proszę bardzo, Jadwiga Kozak napisała nam, że planuje delegację w dniu trzydziestego pierwszego maja.
Możemy odpowiedzieć na jej zgłoszenie. Tak, zgadzam się i dodać odpowiedź. Możemy te, też dodać załącznik, jeśli jest taka potrzeba. I to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o, o to, co może zrobić na portalu kierownik. Jeszcze warto, mówiąc o komunikacji pracownika z przełożonym czy pracownika z działem kart, wspomnieć o powiadomieniach. Proszę Państwa, to są automatyczne informacje, które otrzymujemy po wykonaniu jakiejś akcji. Czyli pierwsze powiadomienie otrzymuje każdy pracownik w momencie, kiedy jest aktywowane jego konto. Czyli zaczynam pracę na portalu, moje konto zostało aktywowane, dostaję pierwszego maila, pierwsze powiadomienie. Jeśli wyślę wniosek urlopowy, powiadomienie dostaje mój przełożony. On otrzymuje powiadomienie, że ja wysłałam wniosek urlopowy. W momencie, kiedy on zaakceptuje lub odrzuci wniosek, takie powiadomienie dostaje pracownik. Jeżeli kierownik utworzy plan urlopowy, powiadomienie dostaje pracownik. Jeżeli pracownik zaplanuje urlop, powiadomienie dostaje przełożony. W przypadku zgłoszenia, jeżeli pracownik wyśle zgłoszenie i skieruje je do kadrowej, kadrowa otrzymuje powiadomienie. Jeśli odpowie na nie, takie, taką odpowiedź otrzymuje pracownik. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kontaktu. Do widzenia.